Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale i zapraszam na nowy materiał. W ostatnich tygodniach na anglojęzycznych portalach poświęconych szeroko rozumianej chińskiej wojskowości pojawiły się bardzo niepokojące doniesienia. Już od pewnego czasu Stany Zjednoczone z niepokojem obserwowały rosnącą chińską flotę samolotów piątej generacji J-20, ale w ostatnich dniach wyszło na jaw, że problem jest znacznie poważniejszy, niż można by się tego spodziewać, a chiński przemysł zaczyna odnosić spore sukcesy w dostawach samolotów J-20. W ostatnich dniach pojawiły się bowiem potwierdzone doniesienia na temat dostarczenia samolotów J-20A do 131. Brygady Lotniczej wchodzącej w skład Sił Powietrznych Chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej. Jest to już trzecia brygada przezbrojona na samoloty tego typu w ciągu ostatnich 12 miesięcy. Pierwszą jednostką, która w ostatnim roku przesiadła się na J-20, była 8. Brygada Lotnicza stacjonująca w północno-wschodnich Chinach. Jednostka ta dostała swoje smoki w sierpniu 2022 roku. Następnie na Mighty Dragonach zaczęli latać piloci z 55. Brygady, która rozmieszczona jest na wschodnim wybrzeżu Chin. W sumie z samolotów J-20 w chińskim lotnictwie wojskowym korzysta już 10 brygad, co czyni Chiny państwem, które posiada największą flotę samolotów piątej generacji, nie licząc Stanów Zjednoczonych. Jednocześnie Chińczycy w szybkim tempie rozwijają swoją flotę maszyn tego typu. Według ostrożnych szacunków w służbie ma znajdować się już ponad 200 maszyn J-20 i pamiętajmy, że są to doniesienia sprzed kilku miesięcy, które obecnie możemy już wrzucić do kosza. Według części ekspertów roczna produkcja samolotów J-20 obejmuje 40 płatowców rocznie, chociaż jest to najmniejsza wymieniana cyfra, jeśli chodzi o lotnictwo chińskie. Znacznie częściej pada inna cyfra 50 płatowców. J-20 jest obecnie jednym z dwóch produkowanych seryjnie samolotów piątej generacji obok F-35. Owszem, w Rosji trwają prace nad wprowadzeniem do służby samolotu Su-57, ale maszyn tych jest na razie na tyle niewiele, że trudno powiedzieć na ich temat coś więcej. Natomiast na pewno jest ich maksymalnie kilkanaście, trudno więc porównywać tą flotę z flotami wystawionymi przez Stany Zjednoczone czy Chiny. Wiadomo również, że samoloty Su-57 zostały wykorzystane bojowo podczas walk nad Ukrainą.
Samoloty F-35 i J-20 miały już okazję spotkać się w powietrzu w marcu 2022 roku podczas lotów nad Morzem Wschodniochińskim. Amerykański samolot F-35 został opracowany jako lekka jednosilnikowa maszyna, która ma być w miarę lekka i generować mniejsze koszty, przynajmniej w założeniu, bo okazuje się, że koszty eksploatacji samolotów F-35 są dosyć duże, a także dobrze spisywać się podczas wykonywania misji powietrze-ziemia. W przeciwieństwie do F-35, J-20 to ciężki samolot myśliwski przeznaczony do wywalczenia przewagi powietrznej, opracowany z myślą o toczeniu walk powietrznych. Maszyna przenosi bardzo silne czujniki i spory zapas uzbrojenia, ponadto jest bardziej wytrzymała. W marcu 2022 roku dowódca amerykańskich sił powietrznych na Pacyfiku generał Kenneth Wilsbach powiedział: jest jeszcze troszeczkę za wcześnie, by jednoznacznie stwierdzić, jakie cele przyświecały twórcom J-20, ale póki co widzieliśmy, że nadaje się do wywalczenia przewagi powietrznej. Zauważyliśmy natomiast, że latają na nich całkiem dobrze. My mieliśmy, nie nazwałbym tego starciem, szansę zbliżenia się bardzo blisko do J-20 z naszymi F-35 na Morzu Wschodniochińskim i jesteśmy pod dużym wrażeniem dowodzenia i kontroli związanej z J-20. Widzieliśmy profesjonalne loty, ale wciąż jest za wcześnie, aby dokładnie powiedzieć, do czego zamierzają wykorzystać J-20. Czy będzie on bardziej jak F-35, który jest w stanie wykonać wiele różnorodnych misji, czy bardziej jak F-22, który jest przede wszystkim myśliwcem przewagi powietrznej, posiadającym zdolność do wykonywania misji powietrze-ziemia. Według oczekiwań zachodnich ekspertów 131. Brygada jest jedną z ostatnich jednostek, na wyposażeniu której znalazły się samoloty J-20A pochodzące z ostatnich serii produkcyjnych. Maszyny tego typu weszły do produkcji seryjnej w 2019 roku i posiadają zintegrowane rodzime silniki WS-10C. Ponadto względem opracowanych wcześniej samolotów J-20 mają mieć lepsze właściwości stealth, a także wiele innych ulepszeń. Najważniejszą kwestią pozostaje jednak nowa jednostka napędowa, która ma gwarantować samolotom tego typu możliwości supercruise. Jest to szczególnie niepokojące, zwłaszcza w kontekście ostatnich doniesień o rosnących kosztach i sporych problemach z silnikami F-135 stosowanymi w amerykańskich samolotach F-35.
Nie zmienia to jednak tego, że już niebawem na wyposażeniu sił powietrznych Chińskiej Armii Ludowo-Wyzwoleńczej mają znaleźć się nowe samoloty J-20 z silnikami WS-15, które według najnowszych doniesień miały wejść do produkcji seryjnej w kwietniu bieżącego roku. Według części komentatorów mają te samoloty opracowane teraz z tymi silnikami wejść do służby liniowej na początku 2025 roku. Zdaniem przedstawicieli chińskich władz, a także niektórych anglojęzycznych portali, nowy silnik noszący oznaczenie WS-15 ma zrewolucjonizować możliwości samolotu J-20, zapewniając mu większą wytrzymałość, lepsze osiągi we wszystkich fazach lotu, a także ułatwić jego konserwację i zmniejszyć koszty eksploatacji, a ponadto stanowić dobrą podstawę do zamontowania na samolocie zaawansowanej broni energetycznej lub mocniejszych czujników i sensorów, które mają zwiększyć świadomość sytuacyjną pilota. Obecnie Amerykanie skarżą się na problemy z silnikami F-135. Pojawiły się nawet sugestie, jakoby należało opracować nowe jednostki napędowe dla samolotów F-35, co zostało bardzo mocno skrytykowane przez Kongres. Film na ten temat znajduje się na kanale i powinien pojawić się w proponowanych zakładkach. Tak czy inaczej, chciałbym wrócić jeszcze na chwilę do chińskiej 131 Brygady. Jednostka ta stacjonuje w pobliżu najbardziej wysuniętego na południe punktu w kontynentalnej części Chin. Jej lokalizacja ma duże znaczenie dla działań prowadzonych w rejonie miast takich jak Szanghaj, Guangzhou, Hangzhou i Shenzhen, a także do obrony kluczowych z punktu widzenia Pekinu instalacji położonych w pobliżu wyspy Hainan oraz na jej terenie. Wśród tych instalacji można wymienić choćby jedną z głównych baz chińskiej floty znajdującą się w Longpo, która jest wykorzystywana jako jedno z głównych centrów operacyjnych dla chińskiej floty okrętów podwodnych, które posiadają napęd atomowy. Zdaniem wielu baza w Longpo na wypadek konfliktu zbrojnego pomiędzy Stanami Zjednoczonymi i Chińską Republiką Ludową ma być jednym z głównych celów atakowanych przez amerykańskie bombowce stealth, które podobno do jej zniszczenia mogą używać m.in. bomb GBU-57, które są jednym z kilku typów uzbrojenia amerykańskiego zdolnych do penetrowania bunkrów, w których znajdują się kluczowe punkty chińskiej bazy.
Rozmieszczenie w pobliżu takiego obiektu jednostki wyposażonej w myśliwce J-20 jest dość logicznym posunięciem, tym bardziej, że jest to w chwili obecnej najlepszy chiński samolot bojowy. W służbie 131 Brygady samoloty J-20 zastąpiły używane wcześniej samoloty J-10C, które były wykorzystywane w tej konkretnej jednostce od 2016 roku, gdy brygada otrzymała te maszyny w ramach przezbrajania ze starszych samolotów J-10A. Jednocześnie 131 Brygada stała się czwartą jednostką chińskiego lotnictwa, która została przezbrojona z lekkich samolotów J-10 na ciężkie J-20. Trzeba uczciwie przyznać, że jest to dość trudny proces, gdyż samolot J-20 jest dwukrotnie większy od J-10, ponadto wymaga znacznie większego zaplecza logistycznego. Z drugiej strony oferuje znacznie większe możliwości niż J-10C, które w chwili obecnej stanowią kościec chińskich sił powietrznych. Tak czy inaczej, dzisiaj zbliżamy się już do końca naszego spotkania z chińskim lotnictwem wojskowym. Pilotom 131 Brygady życzę, aby nigdy nie musieli sprawdzać możliwości swoich Mighty Dragonów w prawdziwej walce powietrznej, a Państwu życzę wszystkiego dobrego. Zanim jednak się z Państwem pożegnam, dwie sprawy. Po pierwsze, chciałbym podziękować wszystkim wspierającym. Zachęcam również Państwa do dołączenia do tego grona. Jest to możliwe już za 5 zł. Wspierający mają dostęp do różnych dodatkowych bajerów, m.in. dodatkowych filmów tylko dla wspierających, które częściowo są niepublikowanymi wcześniej materiałami, które kiedyś tam zostały przeze mnie przygotowane, ale z różnych powodów nie zostały opublikowane na kanale. Oczywiście wszystkich wspierających i jeszcze nie wspierających zachęcam także do stawiania mi wirtualnej kawy, gdyż również ta forma jest dla mnie znacznym wsparciem, a uzyskane w ten sposób środki chcę przeznaczyć na sprowadzenie dokumentacji kilku jednostek polskiego lotnictwa z września 1939 roku. Dokumentacja ta znajduje się w Instytucie Polskim i Muzeum Sikorskiego w Londynie. Koszt będzie wahać się między około 2 a 3 tysiącami złotych polskich, więc każda złotówka jest dla mnie cenna. Tak, między nami to chciałbym też kupić kilka zdjęć, żeby te dokumenty nie były tak same, żeby im się nie przykrzyło, więc tutaj też koszta rosną, zwłaszcza przy rosnącym kursie walut, takich jak funt i euro, więc sami widzicie, że na głupoty nie wydaje. Kolejna sprawa to to, że w najbliższym czasie mogą pojawić się drobne problemy z publikowaniem filmów, co wynika z moich planów wyjazdowych, o czym już pisałem na karcie społeczności. Pozdrawiam serdecznie i mam nadzieję, że widzimy się w następnym materiale, który przy odrobinie szczęścia powinien pojawić się na kanale już jutro. Wszystkiego dobrego, no i trzymajcie się tam na tej YouTubie. Cześć!